Dzień dobry. Proszę Państwa, jak donosi Jewelry Outlook, G I A wprowadza nowe, czy zmienia, może nie wprowadza nowe zasady, ale modyfikuje zasady oceny szmaragdów. Mówiłem Wam już o tym, że problemem dla rynku od pewnego czasu stały się szmaragdy wypełniane żywicami syntetycznymi, utwardzany, utwardzanymi chemicznie. Ma to na celu poprawić zdolność materiału niskiej jakości do szlifowania, do, do, do szlifowania z niego stosunkowo dużych kamieni, że ten materiał nie rozlatuje się w trakcie prób oszlifowania. To sprawia, że duża ilość dużych szmaragdów pojawiła się na rynku w ostatnim czasie. Przez branżę było to lekceważone przez wiele lat. Dużo takich sklejanych, kompozytowych, formalnie rzecz biorąc kompozytowych szmaragdów na rynku się pojawiło. One były wyceniane w, między trzydzieści a pięćdziesiąt procent poniżej ceny szmaragdów naturalnych, poprawianych tradycyjnymi metodami. Okazuje się, że, że no to branża spostrzegła problem, że to nie może tak być, że podaż szmaragdów sobie tak po prostu rośnie tylko dlatego, że ktoś tam je poskleja klejem, bo de facto takie wypełnianie do tego się sprowadza. I no teraz, teraz będzie bardzo duży problem na rynku. Problem na rynku związany z tym, że wyceny, które były robione wcześniej, przed, przed momentem, w którym zaczęto wprowadzać zmiany, one mają zbyt wysokie wyceny i rynek się zorientuje niestety, że czy, czy kupujący za jakiś czas zorientują się, że rzeczy, które kupili bardzo drogo, są tak naprawdę bezwartościowe albo mają niewielką wartość. W tym momencie takie, takie szmaragdy sklejane, generalnie kompozytowy materiał, szmaragd żywica, będzie oznaczany specjalnie na certyfikatach G I A jako materiał typu B. Szmaragdy oceniane, szmaragdy, które, które podczas oceny zostaną wykryte metody poprawiania tradycyjne, czyli wypełnianie olejami mineralnymi i naturalnymi żywicami nieutwardzanymi, będzie, będzie oceniany jako materiał typu A. No i to będzie bardzo wpływało na cenę. To będzie generalnie ocena, że to jest typ B, będzie demolowało cenę kompletnie. Zakłada się, że materiały kompozytowe nie powinny być wycenione wyżej niż piętnaście dolarów za karat, pomimo że na rynku ich ceny często są dużo wyższe. To samo zresztą dotyczy kamieni poprawianych metodą dyfuzji.
w głąb jakiegoś czynnika barwiącego w głąb sieci, ewentualnie barwionych żywicami wprowadzanymi w głąb szczelin. Wtedy cena takiego materiału z reguły w wycenie jest symboliczna, a czasami bywa tak, że ten materiał jest sprzedawany kilkukrotnie drożej na rynku. No, takie są, takie są reguły. Generalnie traktujemy to jako materiał bezwartościowy i niestety w tej chwili bardzo duża część szmaragdów, które były sprzedawane jeszcze do niedawna jako kamienie szlachetne, teraz okazuje się, że będą wyłącznie kamieniami ozdobnymi, przynajmniej zgodnie, zgodnie z ceną i nie będą traktowane jako szmaragdy, tylko jako materiał kompozytowy albo materiał typu B, tak jak proponuje, tak jak to proponuje G I A. Akurat tutaj się, się cieszę, bo G I A wprowadza to dopiero teraz, natomiast ja już od pewnego czasu na swoich dokumentach umieszczałem informację o tym, jaki rodzaj, jaki rodzaj żywicy, czy jaki rodzaj poprawiania był stosowany, czyli albo olejowane, bez rozróżnienia na rodzaj oleju, albo wypełniane żywicami nieutwardzanymi typu Opticon, albo można było znaleźć uwagę, że to jest poprawiane żywicami utwardzanymi. Nie jest to wesołe dla branży, szczególnie dla sprzedawców, którzy sprzedają klientów, którzy już kupili, a na stanie takiej te kamienie skokowo siły na wartości. Rok temu były pierwsze informacje o tym, że branża się zabiera za kompozyty szmaragd żywica. Chyba w tym momencie temu były takie pierwsze informacje. W roku jesienią zaczęły się już takie gruntowna przebudowa teoretyczna branży, ludzi, którzy wyceniają szmaragdy, było dokładnie wskazywane, że tutaj jest zmiana, przebudowa cenników. To działo się mniej więcej, przebudowa cenników mniej więcej działa się w wakacje, kiedy właśnie gwałtownie ceny w cennikach spadały dla tych kamieni poprawianych poprzez wypełnienie żywicami. No, może być trochę niespodzianek, może być trochę niespodzianek i może to znowu spowodować, że klienci na jakiś czas odwrócą się od szmaragdów w ogóle. Póki co tego nie widać, póki co widać, że szmaragdy dobrze się sprzedają. Zobaczymy, jak długo to będzie trwało i jak długo klienci będą wierzyć w to, co chociaż może właśnie teraz ceny rosną, dlatego że wierzą w te informacje, które są przekazywane, a nie chcą kupować tych starszych kamieni, w których, w których informacja, przekazywana informacja o kamieniu była niepełna. Czas pokaże. Póki co można się spodziewać, jeżeli ktoś ma kamienie wyceniane przed wrześniem tego roku, no to ich wyceny mogą nie być adekwatne do tego, co do tej warto-, do dzisiejszej wartości tych, tych kamieni, czy też tej biżuterii. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.